Infinity War miał bardzo fajne zakończenie, dobro zatriumfowało. No i po co więcej? To tak jak z Gwiezdnymi Wojnami, tak? Pokonali tego w czapce, pokonali tego w kasku. Złoty robot wygrał i małe, małe, małe kudłate misie. I potem robią jeszcze część z babą. No i po co? Prawda? Że psa do kina. Co ty, zanudziłby się? Że... Nie no, chodzenie do kina teraz no to jest makabra. W sensie ktoś, Jezu, nie po to, ludzie odkryli, tak, że ludzie wolą zapłacić nawet 20 zł miesięcznie, tak, żeby posłuchać muzyki za darmo. Albo nawet 40 chyba złotych. W sumie 10 na osobę, nie? Że jest popcorn i cola. I tam są... Nie no, to jest klimat oczywiście, jak się ktoś tęskni za tym klimatem, że idzie tam na te zażygane fotele i tak dalej, to ten popcorn sobie kupi. No jest dużo atrakcji, prawda? To jest bardzo fajne, prawda? <laughs> Ale tak, jak teraz jakoś jesteśmy świadomymi konsumentami i plujemy na przykład, wychodzi Mortal Kombat i widzimy, że gra kosztuje 350 zł i potem się jeszcze płaci mikrotransakcjami, żeby odblokować jakieś wisiorki na ludzikach i się o to bulwersujemy, a nie widzimy tego, że się przychodzi do kina. Ktoś chce zaplanować sobie wieczór, tak? Na przykład ten film Gra skończona, tak? Endgame trwa 3 godziny. I na przykład to jest dużo, tak? Jak ktoś nie wie, doba ma 24 godziny. Jak podzielimy to przez siebie, to wychodzi 8. To jest 1/8 doby. Trwa taki film. To jest relatywnie sporo. Chcemy sobie zaplanować wieczór. Idziemy na 19 do kina. 20 na przykład. Więc planowo zakładamy, że wyjdziemy o 23. Ale tam są jeszcze reklamy. Wychodzimy o 23:40 i nie zdążymy na tramwaj. Tak? Nie zdążymy na tramwaj, idziemy przez niebezpieczne osiedle, pobiją nas i to wszystko przez co? Przez kino, przez multikino i tak dalej. Więc to by ten taki ciąg logiczny, prawda? Idziesz do kina, pobiją cię. Dokładnie, kosa między żebra. W Krakowie tam można powiedzieć, kosa między żebra jest w Krakowie. Tam gdzieś pobiją w jakiejś takiej w Warszawie, nie, ten, w Krakowie kosa między żebra. Nie, ale serio, to jest dramat, no. Nie, kina to jest rak. Nawet nie chcę ten, nie, lubię ten swój monolog, ale to jest chyba monolog każdego normalnego człowieka. To, że trzeba za taki ten seans płacić, by obejrzeć reklamy, to jest dramat absolutny. To jest tak nieszanowanie wszystkiego. Nie, nic na kina, ale ten... Czy rozumiem, że jakieś takie małe kina, ale tam przeważnie dystrybutor nie ma zasięgu, tak? Czyli w małym kinie nie obejrzysz tych Avengersów i innych amerykańskich dziwacdeł. Natomiast tam przeważnie szanują widza. Natomiast to, że ktoś, nie wiem, czuje się okej z tym, że idzie do jakiegoś multikina czy Cinema City i tam płaci te 20 plus złotych, co jest tak dużą kwotą.
To jest masakrycznie duże pieniądze. I ten, i potem siedzi 20 minut, 30 reklam, to jest rzeźnie. Jezu, co ty tam masz? I ty się cieszysz z tego, że nie możesz to planować wieczoru? A co jak, nie wiem, u mnie w większości w Krakowie w kinach wygląda to tak, że jak chcesz zrobić sobie rezerwację, to musisz być plus 20 minut przed seansem. To jest porażka. I siedzisz pół godziny, potem to jest godzina straty czasu. Więc niech zdychają. Ja trzymam kciuki, żeby te kina poupadały. Teraz mówię, telewizory są tanie. Tyle. Co więcej, jak ktoś chce tam sobie doświadczyć, jak ludzie tam, nie wiem, ciamkają, krzyczą i tak dalej, no to ten. Ja mówię, ja z radością o każdej porze dnia opluję te wielkie multiplexy. Tak, jeszcze kwestia tych, w ogóle tak, w IMAXach dźwięk jest zrypany, nie da się tego słuchać. W sensie byłem na... To był jeden z ostatnich razów, ale to było chyba też dzięki Bogu jakieś tam wyszydzone. Seans Batman vs Superman i to było tak koszmarne. W sensie, że gdybym wiedział, to bym wziął zatyczki do uszu. Nie, szkoda gadać. Mówię, niech te kina wyzdychają i zrobią tam kościoły. Okej? A jest ten. Odwrotny upadek. Spójrzmy prawdzie w oczy. No, przygoda z Wiedźminem wyglądała tak. Opowiadania były fajne, potem Andrzej zrobił tą sagę i ona była taka już się to czytało. Pamiętam, jak to wychodziło nawet. Kolega poleciał, mówi, no ale saga to jest takie no, na siłę. Wszyscy mówili, że to jest na siłę. Że Andrzej zrobił, no bo ten. Andrzej to zrobił, bo zrobił z kolei, żeby się potem jarać, jak to research co do języka staropolskiego pewnie rozkminiał i tam tworzył jakieś pierdolety, więc jego pewnie fabuła nie interesowała. Była tak już, trzeba przyznać, że końcówka no nawymyślał z gatunku, że jak coś, to sobie zrobi jeszcze tą kontynuację. Sagę pisał na trzeźwo. <laughs> No, więc ten, no. Potem przyszedł Cedep z tym pięknym memem dajcie mi pieniądze z góry za Geralta, który broni, Kaer Morhen napada. Co to była ta modliszka na smyczy? Ten polski serial miał dobry timing. Podobała mi się obsada i klimat, ale to było, to jest, nie no, polska kinematografia, to jest patologia jakaś straszliwa, tak, to jest przepalanie budżetu The Game. Netflix to jest niestety umiarkowany paździerz. Tak, to jest paździerz na miarę tego.
Nie oglądałem ich dużo, ale jak obejrzałem, to faktycznie czuć, że to jest jakaś tuba propagandowa. Teatr to też żenuła. Jest wylansowana kultura wyższa. Jak ktoś był w teatrze i widział tych głąbów aktorów, to nie wiem, to może faktycznie w antyku miało jakiś sens. Jezu, ale mam ochotę popluć na wszystko. Ale tak, przecież to jest, Boże. Się mówi, tak? Nie graj tak teatralnie. Jak ktoś pracował z aktorami, to Boże święty. Potem widzisz te dublingi, czy to, Boże, to żyją w tych zamkniętych kręgach tych szkół teatralnych. To jest taka bzdura. To jest straszne. Połowa sztuk jest tak żenująca. Jeszcze jakieś Moliery się przeżyje, tak? Bo to pisał człowiek z rozumiem i godnością człowieka, tak? No to jest coś tam przedszkolne, ale to jest spoko, nie? Ale widzisz, jak jakiś koleś biega, krzyczy po scenie, ktoś się tak zachowuje, jak ktoś krzyczy w życiu, to przyjeżdża policja i go zgarnia, nie? A którzy tam krzyczą, Boże, to jest masakra. Żal to jest dobre słowo. Pamiętam, raz był w radiu taki wywiad, że siedzieli w Radiu Kraków, nomen omen. Już nie pamiętam jaka aktorka, redaktora pamiętam, tylko teraz sobie nie przypomnę nazwiska. I tam pierdzielili, że tworzą tak wysoką sztukę, że nie ma komu na to chodzić. Jezu, głowa mnie bolała od tego. <laughs> Potem jakiś koleś zadzwonił i to było z 15 lat temu i opowiadał, że jest informatykiem 15K i po prostu, dobra, jak on ma nie chodzić, to kto ma chodzić? Oni tam, o, ho, ho, zaczęli go wyśmiewać, a my jesteśmy tacy skromni, a pan tu mówi, ile pan zarabia. Boże święty, po prostu <laughs> granat wrzucić i ludzkość by była lepsza. <laughs> Nie, więc jak nie, tam słyszę o tych biednych teatrach. Masakra. Nie, to jest w ogóle nie. Teatr powstał dla biedoty, nie? Żeby tam sobie popluła do tych aktorów i tyle. No. Teraz biedota ma na szczęście kina. No. Ale muszę kiedyś do opery wybrać. Nie wiem tylko, czy to darcie wytrzymam przez 3 godziny, bo te wszystkie arie to jakieś... Tam jest kilka, takie jak są albumy muzyczne, nie? To jest tak, że zespół wydaje jakiś utwór i tak naprawdę tam jest, że wydaje jakiś album, czyli zestawienie tej swojej twórczości. Tak naprawdę w tym da się słuchać jednego utworu, dwóch. I boję się, że tak samo będzie niestety z operą. Co ja tam hejtowałem ostatnio? A, opera i te albumy muzyczne. Boże. Więc wydaje się to spoko, tak? Bo to przeważnie jest właśnie tak, że słuchasz tego albumu jakiegoś zespołu i się cieszysz, że chociaż jeden utwór im się udał. <laughs> Bo reszta to jest jakaś padaka, tak? Jezu. Dlatego wymyślili single, bo się nie da słuchać tych albumów, tak?
W zdecydowanej większości. Tak samo może być z tym długim singlem, długim, długim albumem, czyli ten Broodstock. Nie, ja nie lubię muzyki na żywo za bardzo. Jest za głośna dla mnie. Mnie tam jakoś nie jara, że widzę tego artystę, jak tam skacze ten. No ja doceniam technologię, tak? To nie jest średniowiecze, że muszę iść tam do jakiegoś chłopa, który gra na tej swojej jakimś bębenku, nie wiem, co tam chłopstwo miało w ogóle. To pewnie instrumenty były drogie, tylko no, lubię sobie włączyć i tyle, tak? Ale to mówię, no wiem, że ludzie lubią te koncerty, tak? Chodzą na nie i się jakoś z tego nawet cieszą. No dobrze, niech ci artyści mają, no. Muzea. O Boże, no muzea jako taki ten przechowalnia jakichś antyków, jako takie wielkie ten... Problem z muzeami jest taki, ekspozycja jest problemem tych wszystkich tych... Nie, kto normalny nie woli obejrzeć dobrego programu o historii, niż, nie wiem, przyjść i zobaczyć, kurde, jakiś tam podkowę konia Piłsudskiego. Co ci to...